Trenuj z Foxem podcast: Stany Zapalne dzisiejsza plaga. Cześć, witam Cię w podcaście Trenuj z Foxem, w którym pragnę przekazać informacje, które mogą Ci pomóc lepiej zrozumieć, jak działa nasz organizm i jak można poprawić swoją jakość życia. W dzisiejszym odcinku pragnę zgłębić temat stanów zapalnych w naszym organizmie. Każdy chyba słyszał o stanie zapalnym, lecz co to w ogóle oznacza? Stan zapalny jest przez nasze organizmy oznaczany za pomocą cytokin, czyli białek sygnalizujących, aby wysłał w to miejsce komórki układu odpornościowego i pokonał ciało obce lub żeby pozbył się produktów przemiany materii. Pojawia się on, gdy ciało rozpoznaje jakiś antygen i rozpoczyna na niego inwazję. Na przykład gdy zaatakuje nas wirus, ciało atakuje zainfekowane komórki, aby pozbyć się najeźdźcy. Stan zapalny można porównać do sygnału alarmowego wysyłanego przez nasze komórki, aby włączyć systemy obronne. Dlatego stany zapalne są nam niezbędne do życia. Bez nich nie reagowalibyśmy na uszkodzenia i wirusy, a w efekcie padli trupem. Istnieją różne formy stanów zapalnych, które widzimy gołym okiem, takie jak ból, obrzęk, ocieplenie, zaczerwienienie. Czy zaburzenie funkcji narządu objętego zapaleniem. Mogą one występować w przypadku jakichkolwiek uszkodzeń lub zakażeń, lecz stany zapalne mogą się rozwijać również wewnątrz nas, co będzie dawało całą masę negatywnych objawów. Tu przechodzimy do kluczowej kwestii, czyli jak zawsze problem pojawia się, gdy stan zapalny jest chroniczny. Przejściowy stan zapalny jest niezbędny dla naszego przeżycia. Jednakże chroniczny, przedłużający się stan zapalny organizmu może być druzgocący w skutkach. Chroniczny stan zapalny może powodować wiele chorób tętniczych i autoimmunologicznych, takich jak nadciśnienie tętnicze, zawał mięśnia sercowego, udar mózgu, cukrzyca typu 2, Alzheimer, nadczynność tarczycy, a także choroby nowotworowe. Również mogą pojawiać się różne choroby psychiczne, w tym depresja. Jak to się dzieje, że nasz organizm najpierw przebywa w stanie ciągłego zapalenia, a następnie zaczyna sam się atakować i niszczyć? Stan zapalny pojawia się w naszym organizmie w celu ochronienia nas przed jakiegoś rodzaju stresorem, których jednak jest wiele. Odpowiedź naszego organizmu na stres jest ogólna. Nasze ciało pobudza mechanizmy obronne w celu pokonania jakiegoś rodzaju trudności. To powoduje wiele następstw fizjologicznych, podniesienie ciśnienia krwi, uwolnienie glukozy do krwiobiegu, czyli podniesienie poziomu cukru we krwi oraz skupienie ciała na walce, a nie na naprawianiu organizmu. Oczywiście reakcja stresowa jest mechanizmem przetrwania i dzięki niej wytrwaliśmy tak wiele jako gatunek, lecz jak wszystko w nadmiarze, będzie nam niestety szkodzić. Obecnie jest wiele czynników wpływających na utrzymywanie się ciągłych stanów zapalnych, na czele z dużą ilością stresu psychologicznego. Stresujemy się na przykład sytuacją na świecie lub kredytem, a nasz mózg, jeśli wyczuwa, że coś nam zagraża, to wówczas zaczyna pobudzać układ współczulny i powoduje wyżej wymienione reakcje. Innymi czynnikami podnoszącymi poziom stanów zapalnych są spożywanie produktów wysoko przetworzonych, a co za tym idzie, często spory nadmiar kalorii, a zbyt wysokie poziomy cukru są dla nas toksyczne. Kolejną rzeczą jest brak ruchu, którego brak będzie powodował rozwijanie stanów zapalnych w organizmie, bo układ limfatyczny nie może prawidłowo pracować. Również zaburzamy cykl dobowy i nieregularnie śpimy. Często nie dbamy o jego prawidłową higienę, przyjmujemy małe ilości światła słonecznego, szczególnie w Polsce w okresie jesienno-zimowym, przez co nasze ciało nie do końca wie, kiedy jest dzień, a kiedy noc i kiedy jest czas na prawidłową regenerację. Tak więc wszystkie wyżej wspomniane błędy są często częścią rutyny bardzo wielu ludzi w obecnych krajach wysoko rozwiniętych. Ogólny stan zapalny jest również kojarzony z depresją. Jest oczywiście wiele powodów, dla których depresja może występować, ale zawsze jest to miks wyżej wspomnianych czynników, czyli brak światła, ruchu, odpowiedniego żywienia itd. Po prostu nasz organizm zauważa, że jesteśmy w ciężkim stanie przez rozległe stany zapalne i zmusza nas do wycofania się i odpoczynku. Również wypierane emocje mogą być źródłem stanu zapalnego, bo organizm jest ciągle w stanie pobudzenia do walki. Nieważne czy chodzi o depresję, nietypowe bóle w ciele, nadciśnienie, cukrzycę typu drugiego, czy jakąkolwiek inną chorobę, odpowiedzialny za to jest chroniczny stan zapalny. Naszym celem powinno być, aby go maksymalnie redukować, żeby nasz organizm mógł się regenerować i rozwijać. Jakie są na to sposoby? Będą to oczywiście zmiany stylu życia. Wystarczy tylko tyle i aż tyle. Jeśli źle się odżywiamy, mało ruszamy, nie wystawiamy się na żadne mocniejsze źródła światła w pierwszych godzinach po przebudzeniu, a do tego mamy dużo stresu psychologicznego, wówczas stany zapalne będą nam się nasilać, a my będziemy odczuwać tego negatywne skutki. Doskonałymi sposobami na redukcję stanów zapalnych będą Suplementacja kwasami omega-3 z dużym naciskiem na kwas ekoza pentaenowy, czyli EPA, sen, redukcja stresu lub nauka o pracy naszego układu emocjonalnego, oraz oczywiście moja ukochana Hormeza, czyli trening, ekspozycja na zimno, gorąco, ćwiczenia oddechowe itd. Hormeza inhibuje, czyli wyłącza m.in. innymi na pierwszą, odpowiedzialną za promowanie stanu zapalnego w ciele oraz wydzielają się proteiny szoku cieplnego. A to bardzo mocno obniża nam stany zapalne, i między innymi dlatego może to przynosić ogromne korzyści zdrowotne. Stopniowe wprowadzanie odpowiednich zmian w odżywianiu i stylu życia może po czasie przynieść masę pozytywnych efektów, znaczną poprawę samopoczucia oraz aparycji. Klasycznie chodzi tutaj o pracę u podstaw dbanie o podstawowe aspekty naszego życia. Większość z nas zdaje sobie z tego sprawę, lecz codzienne dbanie o te podstawy często bywa wymagające, szczególnie na początku. Jest to problem związany z naszym umiłowaniem komfortu. Nasz układ limbiczny nie chce się męczyć i trudzić. Jednak ciągle promując stany zapalne, będziemy pogarszać swój stan zdrowia oraz samopoczucia. Po czasie jednak zachowania prozdrowotne stają się naszymi nawykami i nie chcemy z nich zrezygnować. Kto chce czuć się ciągle zmęczony, obolały i ze złym samopoczuciem? Jednak mniej lub bardziej świadomie uszkadzamy nasze organizmy na różne sposoby i pogarszamy tym samym nasze zdrowie i samopoczucie. Redukuj stany zapalne i trenuj z Foxem.